Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną, no, chciałoby się powiedzieć piękną, zjawiskową, pouczającą. Wiem, często używam tych przymiotników, natomiast tutaj nie przesadzę, kiedy powiem, że jest to jedna z piękniejszych partii, jakie kiedykolwiek omawiałem na swoim kanale. Miasto Tallin, 73 rok, moi drodzy, jest to stolica Estonii. Białymi bierkami mąci tutaj jeden z największych czarnoksiężników szachowej historii, czyli Michał Tal, znany jako czarodziej z Rygi. Jego rywalem jest książę szachów Paul Keres, dwóch ostrych graczy, moi drodzy. No ta partia pod kątem taktyki jest tak wyśrubowana, że no nie wiem, czy to udźwigniecie bez kawki, czy też herbatki w dłoni, moi drodzy. Starcie tych panów oznacza no mocne turbulencje, więc zapinajcie pasy, deska będzie się trzęsła, piony będą drżeć, a któryś z króli będzie wyczekiwał swojego końca. Myślę, że tyle słowem wstępu, nie będę przeciągał, moi drodzy, tak jak mówiłem, kawka, herbatka i co? Jedziemy! Wszystko rozpoczęło się od posunięcia E4, na co mamy E5, skoczek F3, skoczek C6, znane klimaty, goniec B5, jest to partia hiszpańska kiedyś, jak i dzisiaj lubiana bardzo, a szósteczka w tym momencie wyjaśnienie gońca, jest to obrona Morphy'ego, goniec A4, można też było to wytłuc na C6 tak naprawdę, no i w tym momencie D6. Dzisiaj o wiele bardziej popularną linią jest skoczek F6, moi drodzy, prowadzący do roszady, później goniec C7, dogrywany przez Carlsenów i innych tam cyborgów. Tutaj, moi drodzy, w tym momencie D6 jest to obrona Steinitza, rzekomo. Tutaj dodatkowa protekcja dla pionka, uwalniamy potencjał <clears throat> Białopolaka, który często zasłania tak naprawdę króla, kiedy już dochodzi do tak zwanego rozwiązania. D6, moi drodzy, krótka roszada ze strony Tala, goniec D7, C3, tralalala, C3 z ideą D4, goniec czasami po B5 chce się udać aż na C2, żeby kontrolować centralne pole po wymianach, pchnięcie pionka, goniec się otwiera po przekątnej, wola Boga, coś pięknego. W tym momencie skoczek, moi drodzy, <clears throat> u czarnej rzecz jasna. Skoczek z G na 7, skoczek będzie finalnie przestawiony na G6, więc się tutaj nie przejmujcie, że no Paul Keres no źle rozgrywa debiut, bo przymknął sobie gońca. Nic z tych rzeczy. W tym momencie, moi drodzy, D4 do centrum, tu żadne bicia, tylko skoczek G6, wcześniej wspomniany, chce kontrolować pole F4. Zupełnie tak jak to ma miejsce często u białych, kiedy skoczek chce, no co tutaj, kiedy skoczek chce kontrolować, moi drodzy, przyjść tutaj, kontrolować pole F5. Wieża w tym momencie E1, już na jednej linii z wrogim królem, goniec w tym momencie E7. Skoczek, moi drodzy, z B na D, typowy manewr skoczkowy, H6 biorąca pole pod kontrolę, po roszadzie jakaś furtka dla króla. Ktoś mi napisał ostatnio, że niezłą furtkę to mam między zębami. W porządku, pozdrawiam Cię również, obyś żył wiecznie. Skoczek w tym momencie, moi drodzy, F1, znane manewry, goniec G5, prowokacyjne posunięcie ze strony Paula Keresa. On zaczyna tutaj te prowokacje, jasne. Chodzi o to, że jeżeli trzepnęlibyście tutaj gońca, wygrali tego gońca, powiedzmy sobie jasno, idzie HG, Odbicia już nie ma, to otwiera się linia H i o to chodziło prawdopodobnie Keresowi, żeby może zroszować na hetmańskim, stanowić mocny atak po tutaj półotwartej linii H. No, <clears throat> Tal może i musiałby się troszeczkę tłumaczyć z tej otwierającej się, otwartej już wcześniej linii. No past simple, moi drodzy, czas przeszły, dokonany otwartej linii H. Co mi tutaj pyka ten telefon, zaraz go wywalę przez okno w diabły, już niejednokrotnie o tym myślałem. Goniec G5 i tutaj Tal nie bije. On nie chce tutaj, moi drodzy, iść w gierki Keresa, on chce grać w swoje gierki. Te takie, wiecie, chore troszeczkę. Goniec E3 mówi, chcesz, to się wymień, ale na moich warunkach w tym momencie. No i dobra, Paul Keres mówi, idę w to. Krótka roszada później. Goniec, moi drodzy, na C2. Goniec na C2 się przyda. Tutaj tak naprawdę już swoje role spełnił. Teraz chce kontrolować centralnego pionka, no bo po wieża tutaj, biciu, tu może coś podwisnąć, więc już się zabezpieczył. Wieża E8, hetman D2, połączenia, moi drodzy, ciężkich figur, to jest kolejny etap rozwoju. Wieża w tym momencie na C8. No i tutaj nie wiem, może A3, B4, B5, takie może jakieś A4, B4, później B5, to są możliwości jakieś, jak najbardziej. Tutaj takie dziwaczne G3, wydawałoby się, nie wiadomo o co to chodzi, czy to jakiś tam manewr przestawienia skoczka, czy to wzięcie tego pola pod kontrolę, czy to furtka dla króla. To jest, moi drodzy, prowokacyjny ruch, on oczywiście pełni te wszystkie omówione przeze mnie role wcześniej, natomiast <clears throat> on zostawia skoczka bez obrony i tutaj hetman F6 to jest zaproszenie, tak jakby tutaj wabi go, chodź, chodź hetmanie, zaczaruj, pomaluj mój świat i weź skoczka. Skoczek wisi anan, więc w tym momencie może goniec D1, hetman D2, król G3, to są możliwości, może odejście tym skoczkiem, chociaż sam nie wiem do końca gdzie. Tu Tal szokuje publiczność po raz pierwszy w tej partii, ale weźcie notes i notujcie, ile razy <clears throat> tutaj będzie grane coś typu podstawka. Nazwijcie to podstawką, ja nazwę to poświęceniem, grą na sztuczkę, magią szachową inaczej, skoczek D5. Stępem na hecia. Czy można wziąć skoczka? No skoczek jest darmowy, moi drodzy, okazuje się. No niby nie można, bo wchodzi goniec D1, hetman nie ma odejścia, ale Paul Keres mówi, ja to biorę. I goniec D1 nie działa. Twoje czary, Talu przeklęty, w Tallinie nie działają. I jak to nie działają? Goniec D1, a gdzie hetman odchodzi? Teraz jest tylko jedyny ruch, moi drodzy, który zapewnia cały czas jeszcze w miarę równą grę dla czarnych. Jest to posunięcie. Skoczek H4. What the hey? Jeżeli wzięcie hetmana, to szach i widły z odbicie, moi drodzy, z rekompą obrzydliwą. Więc na to sobie pozwolić nie można. Na bicie hetmana w tym momencie, no można sobie pozwolić, no i tu grozi mat też, to tak przy okazji, nie? Tu trzeba po prostu wziąć figurę, no odbić tą figurę. G bije H4.
No tak. Czarna posunięcie, no wisi hetman, więc hetman H3, tak poszło w partii. <clears throat> I Tal znajduje w tym momencie długą linię, skomplikowaną linię, złożoną bardzo, która prowadzi do remisu. Pokażę Wam, jak to wygląda. Arcymistrzowie pewnie już widzą, Wy pewnie też, tam silniki odpalone, wiadomo, u mnie też się pali. Nie to, że tam jestem na fali. Hetman H3 i w tym momencie skoczek F6. Otwarta linia G i z tego chcę korzystać tutaj, moi drodzy, Michał Tal. Jeżeli to zostałoby wzięte, a nie poszło, no są widły. Keres to pewnie długo, długo liczył. No jest to partia klasyczna, moi drodzy, wiadomo, był czas. Jeżeli G bije F6, to hetman bije H6 i groźba jest taka z tempem na hecia i później checkmate. Ewentualnie taka i taka. Można by było bronić się, podam silnikowe linie, które prawdopodobnie były przez panów liczone, E bije D4, żeby kontrolować pole, moi drodzy, tutaj, żeby wieża się nie wdarła. No to król H1 i wieża na G. Dziękuję, propozycję jakiegoś tam matadora. Skoczek E5 podobno był zamiatający. Wieża G1 szach i goniec G4. Pole G4 się trzyma mocno. Oczywiście w tym momencie wyrzucamy skoczka z pola E5, gdzie broni gońca, ale skoczek F3 przesłania, wszystko atakuje wieżę. Wieża odchodzi na G2, to nie jest koniec, moi drodzy, tej linii popapranej. Wieża bije 4 i goniec B3, po to, żeby związać króla, dać szacha i grozić matem, więc król prawdopodobnie będzie musiał cały czas chodzić tędy i będziemy mieli, moi drodzy, szachowanie na ekranie, tak? Skoczek E1 załóżmy tutaj, no i w tym momencie hetman G6 szach, jeśli tu to mat, tu nie można i mielibyśmy, moi drodzy, no taki perpetual check, trzykrotne, tak? I dziękuję, do domu, można zapisywać jedna, druga, jedna, druga. W to nie poszedł Keres i mówi, dobra, nie idę w tę linię, nie chcę remisu, ja tutaj walczę o coś więcej. Król H8, oddam jakoś, ale mam swoje plany agresywne, też chcę matować. No dobra, no to Tal mówi spokojnie, z tym matowaniem to się troszeczkę uspokój, w ogóle usiądź, bo gramy w szachy. Zagrał sobie H5, kontroluje G6, wiadomo jak jest. Goniec G4. Proszę bardzo. Do odbicia pionek, moi drodzy. Ale hetman E3 wredny ruch i w tym momencie no nie do końca hetmany można wymienić z jakością w plecy, tak? Okazuje się. No załóżmy wieża bije, w tym momencie goniec bije, bang, bang. No tutaj białe są o wiele lepsze. No co tutaj ma czarny? No co? No prawdopodobnie przegraną w dalszej perspektywie. Dlatego też w tym momencie no, trzeba odbić pionka. Hetman bije, moi drodzy, H5. No ale Tal, jako że ma tutaj tę jakość, tak? Tą jakość, tę jakość, tamtą, to będzie rozdawał karty troszeczkę. No i ma otwartą linię G, no przy dwóch wieżach to będzie masakrija po prostu. Król H1, skromnie, delikatnie, wieża będzie chciała przyjść. Goniec bije D1, wieża z A bije na D1, moi drodzy, hetman H4, hetman, moi drodzy, F3, wieża przyjdzie tu lub tu i zaproponujemy wymiankę.
Król w tym momencie G8, wieża E3, wieża F8, no bo wiadomo, tu wisiało, więc tak naprawdę chcą bronić czarne tego dosyć, dosyć solidnie. Hetman G3. Jeżeli wymiana hetmanów nastąpiłaby, no to powiedzmy sobie szczerze, czarny z tej pozycji nic nie wydusi. Nic a nic. Udusiłem żonę. A nie, rusza się. <laughs> Znacie klasyka? Tak to właśnie wygląda. Tutaj czarne omijają propozycję wymiany i hetman E7. No to F4, otwieranie pozycji i od tego momentu Tal będzie cisnął niesamowicie. I teraz policzcie, ile razy coś tam będzie wisiało, bo to jest też niesamowite swoją drogą. F4, B F4, hetman B F4. Wieża w tym momencie, moi drodzy, na 8, żeby zawiesić oko na tymże pionku. Wieża w tym momencie, moi drodzy, zagrała na G1 i tu już jest strzał z propozycją mata, więc król H7, żeby już zejść ze związania niebezpiecznego, aż się laptop, moi drodzy, zapowietrzył. No i w tym momencie, moi drodzy, co grać? Wieża G4. Chodziło o to, żeby tu pobronić w ten sposób, a tą wieżę uczynić mobilną, aby przyłączyła się do ataku. A, ciekawe rzeczy. Skoczek do 8 będzie się wybierał, rzecz jasna, na E6, ale Tal się nie lęka, bo gra w tym momencie E5. E5 i skoczek E6, kontynuacja wcześniejsza, która była w głowie, proszę jakogo, Keresa, nie działa, bo wchodzi szach hetmanem na 4 i leci pionek jeszcze kolejny. No nie dość, że jakoś to pionek, pozycja króla compromised, no, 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 tak nie chcemy. Więc Paul Keres przytomnie gra D5. Przytomnie gra D5, nic tu oczywiście nie mienia. I tutaj zamyka, moi drodzy, hetmana. Hetman na E4 już wejść nie wejdzie. Co gracie tutaj, moi drodzy? Tu poszło wieża H3. No chcemy tą wieżę tak naprawdę do gry wrzucić. One już są, te trzy figury ciężkie są, moi drodzy, rozegrane. One w ogóle wzięły mocne przetreningówki i nosi je, żeby zniszczyć coś tutaj, żeby komuś zrobić krzywdę. No, konkretnie jemu. W ogóle króle w szachach mają przegrane. Znaczy, często obserwują po prostu, jak ktoś walczy, a sami sobie leżą, ale no wszyscy się czają na nich właśnie, nie? Tak jakby. Hetman F8, żeby bronić, moi drodzy, tutaj, no bo jakieś naciski na H6 były. Znaczy, groźba była dosyć oczywista. Jeżeli poszłoby jakieś B5, no to prawdopodobnie mamy to z szachem, moi drodzy. No i co? Prawdopodobnie będzie, moi drodzy, tu chciałem zagrać, no prawdopodobnie będzie grany checkmate, tak? Więc tutaj w trakcie nagrywki mam problemy ze zdrowiem. Niestety, muszę wziąć łyka herbaty. Naprawdę was przepraszam na sekundkę, ale docencie fakt, że jadę to na raz, na całość. Nic nie tnę, jak jakiś lamus. Oczywiście ci, którzy tną, nie są lamusami. Sam kiedyś chciałem, też kiedyś byłem lamusem. Wieża H3, moi drodzy, z groźbami, więc hetman F8, już tak naprawdę wszystko się tutaj pobrania, jakbyście dobrze zobaczyli. No i co dalej grać? No wszystko się tutaj tak naprawdę trzyma, tak? No wszystko się tu trzyma, wydaje się. Nie ma ataku jako takiego.
Wieża, moi drodzy, F3. Król H8. Hetman F5. Hetman E7. B4, żeby zabrać jeszcze jakieś tam argumenty, jakiekolwiek, zafiksować troszeczkę te pionki, szczególnie tutaj być może pionka z C, pionka z A, wieża F8, żeby bronić dodatkowo. Tak naprawdę wszystko jest przykute do obrony tutaj. Tutaj czarny nie stworzy progresu. Jedyna strona, która może stworzyć tu progres, to biały. Ale trzeba to zrobić umiejętnie. Zaraz Wam powiem mniej więcej, o co chodzi. Hetman w tym momencie, moi drodzy, H5. Hetman H5, no wiadomo, to jest ruch osłabiający często, no bo czasami może dojść do różnych bić. Tak naprawdę hetman teraz odchodzi, robiąc miejsce dla wieży, miejsce VIP na F6, żeby dochodziło do tutaj takich uderzeń. No właśnie, to wszystko trzeba mieć też na uwadze. Wiecie, co jest też istotne, posiadając jakość? Mamy wieżę, on ma skoczka, to, że my możemy zrobić transformację przewagi w dogodnym dla nas momencie, czyli możemy oddać tę wieżę do skoczka, ale zaciągając rywala w dane miejsce, albo nie wiem, tworząc daną strukturę, która nam się widzi bardziej w końcówce. Właśnie to jest ta elastyczność, mając jakość. Skoczek w tym momencie, moi drodzy, na E6, no i wieża F6. O to chodziło, żeby zrobić miejsce VIP dla wieży. Czy można to wziąć? No to jest pytanie dobre. No oczywiście, że nie można, bo hetman H6 checkmate w 1. No i tak na dobrą sprawę są tutaj już, no są problemy. Są problemy duże, powiedzmy sobie jasno. No w ogóle takie są problemy. Nie, no takich jeszcze nie ma, bo skoczek broni, ale no ten pole na H6 jest słabiutkie, więc król H6 dodatkowa protekcja. No Keres niesamowicie się broni, powiedzmy sobie szczerze. Hetman F5 szach, moi drodzy. Król H8. Wieża w tym momencie H4, król G8 i hetman G4. Równa się na jednej linii z wrogim królem i tak na dobrą sprawę wieża nie wisi. Ona cały czas nie była do wzięcia, ona jest zatruta, to jak muchomor, moi drodzy. Tak naprawdę grozi bicie tutaj, wydawałoby się. Skoczek G5 przesłonił linię G. No ma to sens, tak? Tylko teraz dochodzi do strzału. Jakiego? Król G2. Przyłącza się do... Nie, no król siedzi grzecznie tam na H1 i obserwuje wszystko przez lornetkę. Wieża bije H6, tak w partii poszło. O co to chodzi? O to chodzi, moi drodzy, że jest lipa. Dlaczego? No przecież no nic nie pozostaje innego, jak po prostu wybić tą wieżę. Czy można wybić wieżę? No jeżeli poszłoby, moi drodzy, to jest spekulacja, tak w partii nie było, G bije H6, no to mamy H4 z atakiem na skoczka, który jest związany. Prawdopodobnie grożą maty, więc trzeba odejść wieżą, żeby robić miejsce dla króla. Bicie, bicie, szasze. Król, moi drodzy, w tym momencie na F8, to jest spekulacja, przypominam. Hetman H5 z propozycjami Matadora, więc król E8 musi się tam udać, czy chce, czy nie chce, i wieża H6. Tutaj jest plus 5 ogólnie jeszcze z wąsem. Tal by to trzymał, by to ugrał, nie wypuściłby, to wam gwarantuję. No to po tym biciu idzie skoczek E4, moi drodzy. O, ciekawe rzeczy. Oczywiście już tam wieże nie wiszą, bo się otwiera linia, jest związanie, no ale skoczek tak naprawdę atakuje wieżę.
I co gra Michał Tal w tym momencie? Ten niesamowity, pomysłowy Dobromir, moi drodzy, szachowy w tym miejscu gra hetmanem na H5. Już nie związuje króla, bo nie ma potrzeby. Jak to? No przecież to można bić tu, można bić tu, można bić tu. No cudawianki można robić. Czy można to wziąć skoczkiem? No okazuje się, że nie, bo mat w 1. Czy można to wziąć tutaj pionkiem? Okazuje się, że nie, bo, moi drodzy, mamy mata we 2. Czy można to wziąć, moi drodzy, w takim razie z tej manieczki? No okazuje się, że w tym momencie mielibyśmy posunięcie jedyne wieża G6 szach, moi drodzy. Jeżeli FG w tym miejscu, to wzięcie hetmana. I tutaj transformacja właśnie przewagi nastąpiłaby. Mamy hetmana na wieży i skoczka, ale pozycja króla jest słaba, król jest odcięty, słabe piony i nie do ugrania to. Dobra, co w partii jednak poszło? Skoczek E4, hetman H5. No i poszło bicie tu. Wieża pobiła, grozi mat, moi drodzy, we dwóch. Nie ma jak się bronić. Paul KERES w tym momencie kapituluje, ma dosyć na ten dzień niespodzianek ze strony Michała Tala. Mówi, słuchaj, mam cię dość. Mam taką awersję do Kinder Niespodzianek przez tę partię, że w życiu wnukowi żadnej nie kupię. I nie kupił podobno. Tak było. Ale Tal niesamowicie tutaj, no miał delikatną przewagę, znaczy pozycyjną miał ogromną, miał też materialną, ale to nie było tak łatwo zrealizować. Czarne broniły się z zimną krwią bardzo dobrze, logicznie, ale no najlepsze ruchy padały niestety. Jak się okazało, że no, skrzydło w ogniu, król tego nie udźwignął niestety. Za mało kreatyny prawdopodobnie. Ojej, ale partyjka. No mam nadzieję, że umiliłem wam tą niedzielę. Znaczy mam nadzieję. No dobra, no partię wrzuciłem i tyle. I tam nie będę się tutaj wzniecał. Dziękuję za odbiór. Jeżeli ktoś dotrwał do końca, to fajnie. Pozdrówki. Trzymajcie się.